Przez ponad 2 lata nie jadłam w ogóle słodyczy, co było podczas tego najgorsze. Ludzie cały czas musieli to komentować i każdy, dosłownie każdy, musiał zadawać pytania i namawiać mnie, żebym coś zjadła słodkiego. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że jak powiedziałam po prostu, że no dzięki, nie jem słodyczy, to ktoś zamiast po prostu zaakceptować to i powiedzieć: a okej, dobra, to luz, to jakby, nie wiem, czuł się winny albo czuł się może, jakby miałby mi przynieść coś innego. Zawsze były te pytania. No ale dlaczego nie jesz? Masz jakiś problem? Jesteś chora? Odchudzasz się? I to było mega takie wkurzające, że musisz się tłumaczyć ludziom, że to nie jest tak, że się odchudzasz, tylko po prostu nie chcesz jeść słodyczy. Przykładowo teraz, jeżeli poznałam jakąś osobę i zobaczyliśmy się, nie wiem, po 2, 3 czy 5 miesiącach i ta osoba zobaczyła, że no nie schudłam i nadal nie jem słodyczy, to powiedziała coś w stylu: i co, ty nadal na diecie? No nie, nie jestem na diecie, ja po prostu nie chcę jeść słodyczy. I nie rozumiem, dlaczego tak trudne to było do zaakceptowania przez ludzi. Ja wiem, że jest to raczej taka rzadka rzecz, żeby ludzie nie jedli przez długi czas słodyczy, tylko raczej przez jakieś tam momenty, podczas diety i tak dalej, ale naprawdę zawsze musiały być te pytania, no ale dlaczego nie chcesz zjeść? No przecież jak zjesz jeden kawałek tortu, to nic się nie stanie. No przecież to jest jeden mały cukierek, no dlaczego nie chcesz zjeść? Dosłownie ludzie czuli się obrażeni przez to, że ja nie chciałam czegoś zjeść. Tak jakby to, nie wiem, miało im poprawić humor czy coś. I tak mega się zastanawiam właśnie, z czego to wynika, bo ja naprawdę jakby nikogo nie krzywdziłam tym, że po prostu nie chciałam jeść słodyczy. To był tylko i wyłącznie mój wybór, a ludzie cały czas próbowali mnie dosłownie namówić, żebym zjadła coś słodkiego. I też mam wrażenie, że nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o jedzenie słodyczy, ale ogólnie jeżeli ktoś jest inny, wegetarianem, weganem, albo po prostu nie je jakichś rzeczy, nie pije alkoholu i tak dalej, to ludzie cały czas dociekają i dosłownie próbują wręcz zmusić tą osobę, żeby ona zjadła to coś, albo wypiła, nie wiem, napiła się tego alkoholu. I wiecie co? Tak sobie myślę, że po części chyba i przez to zaczęłam jeść te słodycze, żeby ludzie po prostu dali mi spokój. I jak sobie teraz o tym myślę, to jest to straszne. Jak się gdzieś wychodzi, to po prostu te słodycze są. Nieważne, czy idziemy na urodziny, na jakąś imprezę, albo po prostu ktoś przyniesie coś słodkiego i ty odmówisz, to zawsze ludzie dopytują, zawsze się dziwią, nie potrafią tego zrozumieć, myślą, że się wstydzisz czy coś. Czasami faktycznie tak jest, że ludzie chcą być mili i na przykład wydaje im się, że się wstydzimy czy coś, ale naprawdę, jak ktoś powie dwa razy, że po prostu nie chce, to znaczy, że nie chce i nie trzeba dopytywać. Nie ma w tym jakiejś większej filozofii, tylko po prostu no, niech każdy je, pije i robi to, co chce. Prawda, nie musicie dopytywać. I tak mnie zastanawia, dlaczego dziwnym jest to, jeżeli ktoś nie je tych słodyczy, a nie to, że ktoś je te słodycze. To tak samo jak ze sportem, no jedni po prostu ćwiczą, a drudzy nie ćwiczą. I teraz w momencie, kiedy ktoś na przykład by powiedział, że on nie ćwiczy, to co? Dopytujecie go, ale dlaczego ty nie ćwiczysz? A może ty powinieneś ćwiczyć, przecież to jest zdrowe. A może powinieneś się zapisać na siłownię? A może powinieneś zacząć biegać? Wiecie, o co chodzi? Nikt o takie rzeczy nie pyta. A jak nagle ktoś nie je słodyczy, to wszyscy zadawają pytania, jakby, nie wiem, chory jesteś czy co? No nie, ja po prostu nie chcę jeść słodyczy.